Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Totalna dzicz. Totalny widok. Ja specjalnie teraz wziąłem, nagrałem ten filmik, bo chciałem pokazać ludziom piękną przyrodę. Nawet bez słów. Nie mam tyle... Zdjęcia po prostu tego nie, nie, nie ten... Nie są w stanie ukazać tego piękna. Akurat jestem niżej troszeczkę. Z tego lasu właśnie wyjechaliśmy przed chwilą. Prawie na szczycie byliśmy. A teraz jedziemy, hmm, jak to powiedzieć, wykonać służbę misji duchowej. Ale nie będę o tym mówił. Niech Bóg błogosławi każdego człowieka, kto kocha Jezusa Chrystusa. Wiesz, ja naprawdę jestem szczęśliwy, że jestem w Jezusie Chrystusie, napełniony Duchem Świętym. I nie muszę patrzeć na ludzi przez doktrynę, w co wierzą. Smucę się tylko, kiedy widzę, czy to katolików, czy protestantów, czy jakichkolwiek, którzy są w niewoli religijnej. Nie ruszaj, nie dotykaj, nie kosztuj. Po, lub potępiania, okładania Biblią, zniewalania ludzi, osądzania ich przez literę. Oj, to nie jest dobre, uwierzcie mi, to tylko szkodę ludziom przynosi. Pozwólcie ludziom być wolnymi, żeby dokonywali swojego wyboru. Bóg nikogo na siłę nie nawraca. Wy też tego nie róbcie. Głoście słowo, oczywiście głoście słowo dogodny czas, niedogodny, bo ważne jest, żeby głosić. A poza wygłoszeniem trzeba ludziom dać wybór. Naprawdę, Pismo też tak mówi. Kto chce grzeszyć, niech grzeszy. A kto chce się uświęcać, niech się uświęca. Wtedy doznasz takiego, <laughs> takiej po prostu radości i prawdziwej wolności. Będziesz naprawdę w pełni się cieszył z tego zbawienia. A Boża miłość właśnie objawi się wtedy, kiedy ludzie będą cię wyzywać od tych sekciarzy, nie wiem, jakimiś innymi wyzwiskami. Jakie to ma znaczenie w, ko- w kontekście wieczności i tego spotkania z Panem na obłokach? Nie, jeśli naprawdę Jezus Chrystus jest na pierwszym miejscu i doświadczasz Jego obecności w swoim życiu, to będziesz jak Jezus Chrystus się zachowywał. Miał takie podejście. On się spotykał z pijakami, celnikami, <laughs> nierządnicami. On łamał wszelkie religijne naleciałości, które dzisiaj możemy spotkać w kościołach. On nienawidził uczynków Nikolaja, on nienawidził tego, tej hierarchii, tego zniewolenia, tego patrzenia na ludzi nie przez to, czy ktoś ma Ducha Świętego, tylko gdzie, jaką pozycję ma społeczną, jakie pieniądze ma, czy nie ma. To co, co Jakub pisał, że jak przyjdzie na zgromadzenie bogaty, to siada, od razu chcesz, żeby siadał w pierwszym rzędzie i chcesz się nim chwalić. Ale jak przyjdzie jakiś biedak, choćby był napełniony Duchem Świętym, gdy nie zwrócisz uwagi na niego, ty mu nawet nie pozwolisz dojść do głosu.
Ale widzisz, Jezus pozwala tym ludziom. Ci ludzie mówią, przychodzą w mocy Ducha Świętego, głoszą Ewangelię w mocy. Nie w tej pobożności. Bo Pismo mówi, że w ostatecznych czasach będą ludzie mieli pozór pobożności, czyli coś będą mieć, jakieś życie, ale będą zaprzeczeniem jej mocy. I takich się właśnie wystrzegaj. Wystrzegaj się wszelkiej niewiary. Oj, troszkę za dużo mnie pociągnęło w tym słowie. Opatrzcie, tam daleko, nie wiem, czy widać Bieszczady. Te prawdziwe, chociaż my jesteśmy na granicy Bieszczad teraz. Ale już to wszystko prawie widziałem. Prawie. Także niech was Pan błogosławi, a my lecimy na misję. Chwała Panu.